Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve'ika. Of course lecimy na dół odzyskać to, co tam straciliśmy, albo nie straciliśmy, tylko tam po prostu zostało. I don't know, ale lecimy. I don't know, Matko Święta, jak to brzmi. Słodziak. Ty nie jesteś słodki, absolutnie nie jesteś słodki. Uuu, nie zrobiłam sobie tej zbroi. Dobra, już zrobimy zbroję. No i znowu mi się pogorszy. Czekajcie, raz i dwa. I teraz tak, tym znowu uleczę siostrę, bo moja siostra potrzebuje tego bardziej niż ja. A ja sobie zrobię kubraczek. Tylko tak, ten lepszy. Muszę zrobić raz i dwa. I w ten sposób oto praktycznie pozbyłam się trawy. Trzeba będzie jej pozbierać. No właśnie w tym kierunku też zmierzamy, ale <laughs> pomimo wszystko. Muszę to pozbierać i zastanawiam się, co zrobić. Dobra, posadzimy to koło nas gdzieś, bo bardziej mi się to przyda. O, siema duch. Nie mogę cię niestety adoptować, bo trochę mi szkód wyrządzasz. Nie powiem. Ale nie martw się. Damy radę. Nie bój nic. Kiedyś może cię weźmiemy. Dobra, ja na razie pozbieram wszystko, co tu mam, bo kolejny zestaw ogrodnika? Babia kupa. Czekajcie. A tu nie ma nigdzie. Tu jest ta jakaś skrzynia. Ale nie wiem, czy się o nią pokuszę. Ciekawa jestem, gdzie są te jaskinie po prostu. Grzybek do garczka. Kurdemkę. Kliknęłam F zamiast D. To czekajcie, do ciebie. I z shifcikiem przenosimy to, przenosimy to, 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 kupę na razie też. Stój. To zjemy. Raz i dwa. To mamy tylko jedno, no i trudno. Co robimy, co robimy, co robimy? Idziemy na razie w dół. Tylko jakoś drzewko bym chciała ściąć. Drzewko, halo, duże chciałabym. Mam bardzo takie pragnienia fajne. Tylko żeby to było drzewo z nasionami. Z sadzonkami. Dobra, może być też bez. Gdzie mamy siekierę? Może być też bez, bo jednak ognicho dawajcie mi. Postaw je tutaj gdzieś. No halo. Mam specjalnie zrobione dlatego, żebym mogła. Dobra, zrobione to odklikujemy. Halo. O dobra, kliknęło się. <laughs> Co ja mam robić? Kurde, jestem w zici, bo nie mamy tej trawy. I ona będzie dopiero na dole. Dobra. Dobra, dobra. Pomysł jest taki, że ja muszę iść natychmiast po trawę. Bo w przeciwnym wypadku nic nie zdołam, nie zdziałam.
Dobra, nawet nie mogę sobie zrobić włóczni, jak mi się zepsuje zbroja. Szybko poczekajmy, aż mi się kamień tak porządnie nagrzeje. Jego już jest 50%. Dlaczego? Dobra, lecimy w dół. To nie jest sytuacja fajna, ale trudno. Tu mam trawę. Tu będzie jakaś trawa. Czekajcie. O, jest trawa jedna. Raz, dwa i trzy. Trawa. Dobra. Lecimy w dół. Pożyjemy, zobaczymy. Próbuję iść po tym. Czy ja tam widzę Aha, mechaniczne były tak blisko. Naprawdę. Okej. Nic nie mówię. Nic nie mówię. Nawet nie skomentuję tego. Ale jagody zabiorę. Dobra, siostra, dajesz. Biegnij tu. Ja sobie pozbieram rzeczy. Ewka. Bierzemy to. Ja se mogę. Siema, koniu. Po co mam się bawić w uniki, jak mam siostrę i namiot? <laughs> A w zasadzie zapas na namiot no, do końca życia. Dobra, teraz tak, ja cię wyłączę, siostra, żebyś ty mi więcej problemów nie zrobiła. Bądź sobie pokojową siostrę. Kocham obracanie ekranu. To było tak, nie? Chyba tak. Dobra. <clears throat> To i jeszcze to. I znowu sprzątamy do czestusia. Shifcik, lecimy to, to, to byłoby fajnie, jakbym mogła do ciebie schować. Nie mogę, okej, więc to sobie schowam w moim plecaku za to. Tym cię uleczę. To mi się przyda bardziej niż mi. Czemu masz 300? Mi się wydawało, że masz 600. A, bo kwiat musi rozkwitnąć, no tak. Zapomniała ja. A, sorry. Znowu mi się odezwało to, co oglądam sobie prywatnie. YouTubki. Dobrze, zbierzemy trawkę. To są też jagody, które też zbiorę. I też sobie je zjemy teraz, bo raz, dwa, trzy. Nasz głodek jest taki, o, już nie ma głodka, a ten, wiecie. Pięknie. Trafiłam na żyłę złota, widzę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zbieramy raz, dwa, trzy i lecimy na razie pozbierać sobie trochę trawnika. O, ile tutaj jest jagód, oh my goodness. I teraz tak, bierzemy to i lecimy. Ale pięknie, nie mogę. Zbieram jagody, bo jedzenie tak czy siak mi się przyda. A nawet jak nie, no to zgniją, no to będę miała zgniliznę. Także dobrze, mamy już na pewno na kolejne, wiecie, kolejne ognisko. Więc nie będę na pewno marznąć. Git. Czy ja potrzebuję jakieś kamienia? Nie wiem, nie wiem, czy potrzebuję kamienia. Ale zawsze mogę zebrać. Jakby kamień zawsze się... To ile? Jestem ciekawa, ile to ma, bo nie mam do porównania. A kilof ile bije? Ciekawe. Tylko schowaj się. Kilof ile może bić? 20. Seriously? To ja zmarnowałam chyba.
Proszę cię, ognicho, weź się tu postaw. Bo mi już życie zaczęło spadać. Oh my goodness. Teraz klikam tu? Nie tak. Klikam lewym na to, nie? Lewym na ten, dobra. I co, zbieramy ten kamień. Taka jest zima, no. Drewno i... O drewno muszę zebrać teraz. No i widzicie, ja będę po prostu... To jest jak w serii troszeczkę Nie bać się ciemności, gdzie ja po prostu od rzeczy do rzeczy skaczę i skaczę, żeby tylko przeżyć. Trawa do mnie, proszę. Raz. Teraz tu są jakieś trawki. Dwa. Przecież po co ja przy ognisku miałam? A nieważne. Musimy co prędzej znaleźć jaskinię, bo zaraz mi się będzie helmet kończył. Dobra, ja sobie to wyłączę, póki jestem przy ognichu. Ogrzejmy się tak, nie wiem, chwileczkę. Tak z jeszcze 10 sekund, tak żeby nam poszło temperatura w górę. No, 10 sekund. Jeszcze 3, 2, 1, 0. Lecimy. Ile to jeszcze powinno mi nie to? Gdzie jest ten mój helmet? Tu. Ile on ma jeszcze? 5 minut. No dobra. Trzeba go oszczędzać w miarę. W miarę, ale nie bez przesady, nie? MK. Dobra, czyli idziemy... A może ja nie pójdę w tę stronę, tylko ja pójdę w tę stronę. Bo tam nie wiem, no kurde, nie wiem, no. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiem, że muszę zbierać trawę. O, ja cię kręcę. Ile pingwinów, dobrze, dobrze. To się łączy ze sobą, okej, rozumiem to. Jak najbardziej rozumiem i jak najbardziej mi to nie przeszkadza. Zbieramy na razie wszystko. Lecę z włączoną spacją po prostu, żeby wszystko zbierać, bo wszystko na samym początku się wszystko przydaje. Tylko żebym kwiatków nie zebrała, bo kwiatki mi są absolutnie niepotrzebne. Dobra, możemy to szybko zrzucić. I lecimy dalej. Shit. Tam są pszczoły. Nie, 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 kwiatka proszę cię nie podnoś, bo jest ci do niczego niepotrzebny. Lecimy, lecimy. Poodkrywamy. Może nie zginiemy. I hope so. Ale tak, zapomniałam, że ja mogę chodzić, odkrywać mapę za pomocą minimapy, a nie dokładnie po całym terenie. Tylko też... O, ścieżka. Czyżby tam była wioska gdzieś? Pożyjemy, zobaczymy. Ale widzę dużo jagód, które kocham. Ach. Szkoda, że nie trafiłam na to miejsce wcześniej. Nie głodowałabym tak. Ale wiecie co, ja chyba muszę co jakiś... Nie. Dobra, zjedz tego kwiatka. Ja co jakiś czas muszę chyba przyjść i jednak podnieść te kwiaty. Sobie ze mnie jaja robisz, tak? Co jakiś czas muszę przyjść podnieść te kwiaty, żeby mi się te odnowiły. Tu. Głupia spacja. Ile mi to zostało? 8 minut do zepsucia. No, może będzie dobrze. Tu pozbieram też wszystko, żeby mieć już wszystko. I teraz patrzcie, podniosę kwiatka, ale ja go zjem.
Masz, zjedz tego kwiatka, bo nam życie wzrośnie. Mózg i życie nam wzrośnie. Dwa w jednym. A i tak tu chodzić nie będę, więc no. Dobra, na razie sobie zbieramy te jagody. Co prawda mogą się zmarnować, znając moje szczęście. I na pewno tak będzie, bo pamiętam, że mnóstwo osób ich nie lubi właśnie ze względu na ich krótkoterminowość. A ja je bardzo lubię, bo są w dużej ilości występują. No ale to... Co? Nic od ciebie nie chciałam. Co? Myślałam, że to jest Krampus? A taką emotkę Krampusa ma. Albo nie, to będzie ten O! Ja wiem, co to jest, tylko jakie zajebiaszcze stworki. Prawy przycisk myszy zbadaj. Żyję w ciągłym strachu, no ja wiem. Jakie słodziaki. Ale czekajcie, muszę sobie zrobić miniaturkę. Da, powiedzmy, że to będzie dobra miniaturka. <laughs> Jakie słodziaki. Tylko coś się z tym robiło, ale ja nie pamiętam, co z tym kluczem. Ale to będzie gęsioło się na tej mapie, ja cię kręcę. Ale trzeba będzie opanować sztukę, prawda, waleczną i się na takie gęsioło się wybrać. Ach, o, czy ja widzę to, co ja widzę? Czy moje oczy dobrze widzą? Widzą zamarzniętą pustynię, cudownie. No dobra, dobra, nie przemarzaj. Dlaczego te pingwiny zawsze wyskakują tu, gdzie ja jestem? Proszę ode mnie odejść. Nie ścięłam drzewa. Za chwilę będziemy płacić za to życiem. Ale dobra, mniejsza o to. Zetnę sobie ten kamień. Zetnę. Skopię ten kamień. Nie skopię. Jak to powiedzieć poprawnie? Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale nie, kurczę, nie zrobiłam sobie czapki na zimę. Ja to wszystko przemyślałam, naprawdę. Albo nauszników chociaż. Ta czapka to tam mniejsza. Termometr też spoko. Płaszcz przeciwdeszczowy. O, to jest przeciwdeszczowe, to też jest, no. To jest przeciwdeszczowe. O, to jest konieczność do zrobienia. Stój, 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 mordeczko. Chciałam tylko to wyłączyć. Już z przyzwyczajenia klikam na ekran, że mi zniknie, a nie znika. O nie. O nie, o nie, o nie. Kamień mi się psuje, to bardzo źle. Ale ja sobie skopię jeszcze z ten. Zobaczymy później, co tam mi się innego ciekawego wyrobi. I czy coś znajdę ciekawego w ten sposób, chciałam powiedzieć. Zabrałabym te kostki lodu, ale nie mam teraz miejsca. Więc na razie sobie odpuszczę, a później będziemy się tym martwić. No i nasza siostra teraz w pełni blasku i chwały, 600 tego. Właśnie na to liczyłam. Tylko że mi się trafi coś, czego nie mam, to będzie strata. No trudno. Zbieramy nasze kłaczki, biegaczki, ale człowiek, jak kocham te wielostaki. No halo, proszę cię, zbierz tego biegacza stepowego. Zbiegacz stepowy? Kłębowisko, jeszcze lepiej.
Okej, upuść, co to jest? Naucz się, co ja się nauczyłam? Co to było? A... Seriously? Ja to miałam? No way. W sensie ja myślałam, że mi się to po prostu zepsuło, a to jest w rzeczach zmodowanych. No way, zrobimy sobie taką skrzynię. Tak a propos. Dobra, kolejne te nam się znalazły. Gearsy, bardzo fajnie. Reflektuje to. Choć kolejny kłębku. Zaraz będzie ciemno. Zamknij się. Cytując klasyka. Kto pamięta, ten pamięta, kto nie, no to nie. Większość z was może już nie, bo jesteście młodsi ode mnie, a ja ledwo to pamiętam. Ja i tak to kojarzę właśnie tylko od youtuberów, którzy takie teksty gdzieś tam przywoływali na swoich odcinkach. Ile tu jest tych? Bardzo fajnie. Sobie pozbieramy i będę... Nie, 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 kaktusy, Jezu, sorry. Się machnęłam. To zjem. To zjem. Kłębek do mnie. No i co? Ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnym. Ja zacznę sobie nagrywać w dzień, a teraz po prostu będę chodzić i zbierać, co mi popadnie na tej pustyni. Ewentualnie pozbieram sobie drewno, nie wiem, zobaczymy. Także ja za dzisiaj dziękuję. Do usłyszenia w kolejnych. Cześć, pa pa!